Cześć, Jarek Łuczak, firma Abart, Wrocław. Dziś prezentuję najnowszy model Audi Q5 z dwulitrowym turbodoładowanym silnikiem o mocy 252 koni mechanicznych, czyli 185 kW. Auto doposażyliśmy w instalację gazową firmy KME typu Nevo Sky Direct, ponieważ paliło około 10 litrów benzyny na 100 km i kosztowało to klienta jakieś 50 zł za 100 km. Chciał oszczędzić, teraz będzie auto paliło około 10 litrów gazu plus litr do dwóch benzyny, w zależności od tego, w jakich warunkach będzie użytkowane. Oczywiście są to wartości średnie, czyli 100 km będzie go kosztowało między 25 a 30 zł i na każdym 1000 km klient zaoszczędzi od 200 do 250 zł. Silnik 2 litry turbo z bezpośrednim wtryskiem i taka też jest instalacja gazowa dopasowana, czyli do samochodów z bezpośrednim wtryskiem benzyny, który będzie palił teraz również benzynę podczas jazdy na gazie ze względu na ochronę wtryskiwaczy benzynowych, które znajdują się bezpośrednio w komorze spalania. Model Audi prześliczny, w bardzo ładnym granatowym kolorze, w którym kiedyś wychodziły same topowe wersje Audi pod znaku S, a ten jest też jakby S-Line'em, ale nie w wersji zupełnie SQ5, tylko w wersji S-Line, czyli tylko i wyłącznie wyposażenie. Bardzo nowoczesna technika wykończenia, wszystko w ciekłokrystalicznych wyświetlaczach, włącznie z obrotomierzem, prędkościomierzem, jak również ekranem nawigacji i ekranem klimatyzacji. Przełącznik benzyna-gaz zamontowaliśmy nad nogami kierowcy. Świeciły się, na początku mrugały nam diody pokazujące, że auto jest jeszcze na benzynie. Teraz, kiedy przestały mrugać i zaświeciły się ciągłym światłem, oznacza to, że przeszliśmy na zasilanie gazowe. Po prawej stronie czerwona dioda pokazuje nam, że mamy już rezerwę w zbiorniku gazu. A zbiornik gazu został zamontowany w miejscu, gdzie powinno być koło zapasowe, aczkolwiek ten samochód koła zapasowego nie miał. Miał tam subwoofer. Teraz zbiornik został zamontowany właśnie w tymże miejscu. Ma pojemność 45 litrów. Można do niego zatankować około 36 do 40 litrów gazu i powinno to wystarczyć na przejechanie około 350 do 400 km. A po tym przebiegu można podjechać na stację tankowania gazu i zatankować sobie tego taniego i ekologicznego paliwa za 2 zł i nie przekraczając 100 zł za tankowanie auta do pełna. Wszystkich tych, którzy chcieliby tankować za 2 zł, zapraszamy do nas na montaż instalacji gazowej. Dzięki temu zaoszczędzicie tyle, by kiedyś w przyszłości kupić sobie takie nowe oto Audi Q5. Wszystkich tych, którzy już jeżdżą na gazie, to wiedzą, o czym mówię i na pewno zaoszczędzili już na tym dość sporo. I zapraszam Was wszystkich do nas na przeglądy, naprawy, serwisy instalacji gazowych. A wszystkich tych, którzy się interesują naszą branżą, którym spodobał się ten filmik, proszę i zachęcam do kliknięcia dzwoneczka na naszym kanale YouTube'owym, na którym prezentujemy podobne realizacje montażu instalacji gazowych, jak również inne ciekawostki z dziedziny alternatywnych źródeł zasilania samochodów. Hej, na gazie!